Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. One zostały zapisane w 24 rozdziale tejże Ewangelii, wersety od 46 do 53. Jezus powiedział do swoich uczniów: tak w Piśmie jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia powstanie z martwych. W Jego imię będzie głoszone wszystkim narodom nawrócenie i odpuszczenie grzechów, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Proszę sióstr i braci, nasza wielkanocna droga w stronę uroczystości zesłania Ducha Świętego dzisiaj kieruje nasze umysły i serca w stronę wniebowstąpienia Pańskiego. W ciągu tych 50 dni radości paschalnej uroczystość wniebowstąpienia to bardzo ważny moment. Moi drodzy, jak słyszeliśmy w dziejach apostolskich, przez 40 dni w różnych okolicznościach, w różnych miejscach Jezus ujawniał się uczniom.
Pismo mówi tak bardzo zwyczajnie, że dawał im wiele dowodów, że żyje. Tych 40 pierwszych dni, moi drodzy, to miał być taki czas, kiedy uczniowie zostaną ugruntowani, umocnieni w wierze. Oni z Nim jedli, oni Go dotykali, oni byli z Nim w bardzo bliskiej odległości. Jezus chciał dać im pewność, że nie jest duchem, zwidem, że nie jest halucynacją, że nie jest tworem jakiejś schorowanej jaźni, tylko że jest żywym Mesjaszem, tym, który pokonał śmierć. I moi drodzy, kiedy dzisiaj słyszymy o tym, że wstępuje do nieba, kiedy ten opis z Księgi Dziejów Apostolskich, opis z Ewangelii według świętego Łukasza, kiedy one pokazują ten moment, odsłaniają przed nami ten moment, kiedy my do niego, my słuchamy tego słowa, mamy świadomość, że oto coś się kończy. Kończy się manifestowanie obecności zmartwychwstałego w sposób zmysłowy. Teraz już nie w ten sposób. Teraz już inaczej będzie się objawiał, ukazywał. Inaczej będą wyglądały spotkania Jezusa z Jego uczniami. My będziemy mówili o tym, że jest to spotkanie w Duchu Świętym, że jest to spotkanie przez wiarę, że nie zmysły są najważniejsze, ale rozum oświecony wiarą. Ale to dopiero przyjdzie. Ten fragment, moi drodzy, Bożego Słowa, który dzisiaj przykuł moją uwagę, którym chcę się z wami dzielić, to jest ten fragment z listu do Hebrajczyków, ponieważ odpowiada on na pytanie, co Jezus robi dzisiaj.
Odpowiada na pytanie, czym się zajmuje Jezus po wniebowstąpieniu, kiedy wstąpił do nieba, kiedy zakończył swoją ziemską służbę. To co On teraz robi? Jak wygląda Jego życie dziś? Mamy doświadczenie, moi drodzy, tej najpierw dzieciństwa Jezusa, potem tej publicznej działalności, potem męki Pana Jezusa, tego, co jest po zmartwychwstaniu. I dzisiaj jak gdyby do zamknięcia chcemy zobaczyć, co będzie, co się dzieje teraz, zanim On jeszcze przyjdzie, zanim będzie ten upragniony powrót Pana. I właściwie list do Hebrajczyków jest tym pismem, które oprócz Apokalipsy tak pięknie pokazuje, co Jezus robi dzisiaj. I teraz to nazwijmy teraźniejszość Jezusa, Jego bycie w niebie, które w wyznaniu wiary zamyka się w słowach siedzi po prawicy Ojca. Tutaj autor listu do Hebrajczyków pokazuje za pomocą biblijnego obrazu arcykapłana. Dzieło Jezusa na ziemi. Ewangelię głosi, cuda czyni, umiera, zmartwychwstaje, posyła ducha. A dzieło Jezusa w niebie to dzieło arcykapłana. Moi drodzy, to tego, który najprościej mówiąc, tam w niebie reprezentuje przed Bogiem cały rodzaj ludzki. Jako arcykapłan, bo taka była misja arcykapłana. Kiedy szedł do świątyni, to szedł jako ten, który reprezentował ludzi. Mówimy tak, zwykły człowiek mógł dojść, stanąć w zależności od tego, kim był, przed świątynią w Jerozolimie albo na dziedzińcu przeznaczonym dla kobiet, na dziedzińcu przeznaczonym dla mężczyzn, albo na dziedzińcu dla kapłanów, jeśli był kapłanem. Natomiast Jezus wchodzi do nieba, będąc w niebie, jest, słowo mówi, jest tam ta świątynia, ta niebiańska świątynia, w której dokonuje się ten kult uwielbienia Pana Boga. On już nie wchodzi tam po to, żeby cierpieć.
Cierpienie dokonało się tutaj na ziemi. Moi drodzy, On idzie tam, jest tam, On tam, możemy powiedzieć, żyje, aby nasze sprawy, nasze modlitwy, nasze potrzeby przedstawiać Bogu Ojcu. Tam, moi drodzy, dokonuje się to cudowne obdarowanie. Jako arcykapłan wyprasza to, czego my potrzebujemy, ale też jako arcykapłan przekazuje nam to, co potrzebujemy. A czego potrzebujemy? Ducha Świętego. Potrzebujemy tej mocy, dzięki której tutaj na ziemi jesteśmy wierni. Tutaj dokonuje się to wielkie Boże, możemy powiedzieć, ta wielka Boża komunikacja. Syn prosi Ojca. Ojciec obdaruje Syna i Syn nam przekazuje. Dlaczego to jest możliwe? Bo, moi drodzy, w niebie Syn jest w ciele. Jezus wstąpił do nieba z prawdziwym swoim ciałem. On nie jest energią w niebie, On nie jest duchem, On nie jest promieniowaniem. On jest żyjącym mężczyzną, który staje przed Bożym tronem, który wchodzi do tej niebieskiej świątyni i używając obrazu i porównania, można powiedzieć, i tam przed oczy Boga przynosi to wszystko, co my Jemu kładziemy, co my Jemu dajemy. Bo jest tam jako nasz arcykapłan, jako nasz reprezentant, Paweł powie, jako nasza głowa. Jest tam, abyśmy my w niebie mieli kogoś swojego, cząstkę, moi drodzy, cząstkę samych siebie. Tak jak jesteśmy tutaj przez wiarę z Jezusem złączeni, tak jak jesteśmy tutaj przez wiarę z Jezusem zjednoczeni, tak to zjednoczenie nasze z Nim, On tam zanosi do Pana Boga. Szukałem jakiegoś obrazu, moi drodzy, jakiegoś podobieństwa, za pomocą którego moglibyśmy sobie tę prawdę jakoś tak zwyczajnie przybliżyć.
Doświadczenie, moi drodzy, takie bardzo proste. Zauważcie, przychodzimy na Eucharystię, nie ma kogoś z naszych domowników z nami. A wiemy o tym, że ma trudny tydzień czy coś. Panie Boże, ja Cię proszę za mojego, ja Cię proszę za moją, za moich. Zobacz, jesteś tutaj i może czujesz, że jesteś sam, sama, ale Ty jesteś jako ten, który reprezentuje i przed Bogiem i Bogu mówi o tych Twoich najbliższych. My ludzie, przepraszam za wyrażenie, mamy czasami załamkę. Że tyle prosimy za naszych bliskich, żeby się na przykład upamiętali, żeby się zwrócili do Boga. I powiedzmy, mówimy, po co mam się modlić, jak to się nic nie zmienia. Nasz arcykapłan w niebie nigdy się nie załamuje. Nigdy. On nigdy nie traci wiary w to, że jest sens mówić Ojcu o nas, o naszych bliskich. Dlaczego? Bo On jest arcykapłanem, bo On za każdą i każdego z ludzi złożył ofiarę. On zapłacił swoim życiem za życie każdej i każdego z nas. I dlatego nigdy nie traci wiary w to, że nadejdzie dzień, kiedy ten, kto nie słyszy albo nie chce słyszeć, usłyszy i odpowie na Boże zaproszenie. I teraz ostatnia myśl. Kiedy patrzymy na Chrystusa, który jest naszym arcykapłanem, kiedy patrzymy na Chrystusa, który tam w niebie nas reprezentuje, poprzez którego przychodzi do nas Duch Święty, z czym mam wyjść z tej Eucharystii? 23 werset 10 rozdziału listu do Hebrajczyków mówi tak. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo godny zaufania jest ten, który dał obietnicę. Mam wyjść z tej świątyni z nadzieją.
Że mój arcykapłan Jezus jest tym, który troszczy się o to, żebym ja doszedł do nieba. Bo On jest godny zaufania. Bo On dał obietnicę, że będzie z nami, że będzie tam reprezentował nas, mówiąc tak zwyczajnie, trzymał naszą stronę. On jest wierny w swoich obietnicach. I żeby według tego żyć, my potrzebujemy Ducha Świętego, żeby tej nadziei się trzymać, żeby nie zwątpić. I mamy ten ostatni tydzień przed zesłaniem Ducha. Ja was bardzo proszę o to, żebyście ten krok wiary zrobili i mieli odwagę wołać z całego serca, być może tak jak nigdy żeście jeszcze nie wołali. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, wołam Ciebie. I zaraz mów: Boże prawo wypisz w moim sercu. Boże Słowo wyryj tu, żeby ono nigdy stamtąd nie poszło. Duchu Święty, słowa Jezusa wyryj w moim sercu, żebym nie zapomniał, bo ja jestem uczniem, bo ja chcę być świadkiem, bo ja chcę być posłanym. Tak, moi drodzy, to dzisiaj widzę. Tym się chciałem z wami dzielić. A jakbyście nie zapomnieli, ten 23 werset z 10 rozdziału do Hebrajczyków sobie zaznaczyć i pamiętać o tym, że wierny jest ten, który daje obietnicę. Byłoby dobrze. A gdybyście wyszli stąd i zostawili na zawsze w swojej pamięci, że On jest teraz arcykapłanem w niebie, to byłoby bardzo dobrze. Słucham, pragnę i pamiętam. Te słowa nam w tym roku towarzyszyły. Niech więc pozostaną w naszym sercu. Amen.